Witam z województwa pomorskiego. Przed nami kolejne wciąż nierozwiązane wydarzenia kryminalne. Rekonstruując je, mamy w zasadzie jeden cel. Chcemy przy Państwa pomocy dotrzeć do sprawców tych przestępstw. Ale chcemy również stanąć w obronie ofiar. Chcemy w ich imieniu zabrać głos, bo przecież oni już nigdy nic nie powiedzą. Naszym moralnym obowiązkiem jest głośno i wyraźnie mówić morderstwom i przemocy nie, bo życie mamy przecież tylko jedno.
Tak, słucham? Tak, zgadza się. Ale oczywiście, proszę przyjechać. To ja może... Tak. To ja podaję adres.
Pan Witold mieszka w miejscowości Chwaszczyno. W lokalnej prasie dał ogłoszenie, że chce sprzedać samochód marki Fiat Siena. Ot, normalna sprawa. Takich ogłoszeń w naszym kraju ukazuje się bardzo wiele. Ci, którzy je czytają, nie zawsze chcą kupić auto w sposób legalny. Jak to robią, za chwilę Państwo zobaczycie. Jak wcześniej powiedziałem, pan Witold dał ogłoszenie. Na odzew nie musiał czekać zbyt długo. Mężczyzna w wieku około 27 lat, wzrost około 170 cm, szczupła budowa ciała, twarz owalna, włosy krótkie, proste, koloru ciemny blond, oczy średnie, brwi proste, koloru jasnego, nos o profilu prostym, usta średnie, uszy przylegające. Mężczyzna w wieku około 30 lat, wzrost około 180 cm, krępa budowa ciała, twarz pięciokątna, włosy średniej długości koloru ciemnego, proste, oczy średnie, brwi koloru ciemnego, nos o profilu falistym, usta średnie, uszy przylegające.
Standard to była ta robota, powiem.
Czekaj, czekaj. No, cześć. Tak, właśnie idziemy. Nie wiem, ile nam to zajmie. Musimy trochę pojeździć, jak będzie dogodny moment.
Zapytaj, co z dziuplą.
A właśnie, coś z dziuplą daleko? No świetnie. Będziecie w pobliżu? No to fajnie, na razie.
No i co?
Wszystko w porządku, nie ma się czego obawiać.
To tutaj?
Tak, wszystko się zgadza. Tylko pamiętaj, ja gadam.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panowie w jakiej sprawie?
A ja wczoraj dzwoniłem do pana w sprawie samochodów Fiata Sieny.
Proszę tam poczekać przy garażu chwileczkę, tak? Ja za chwileczkę do panów zajdę.
Dobra.
Idziemy.
Zaczekamy na gościa.
Proszę bardzo.
No ależ mnie pan wystraszył, myślałem, że pan górą tutaj zejdzie.
Bardzo proszę. No to jest właśnie to autko.
No ładnie wygląda, ładnie. No ale możemy silniczek zobaczyć?
Tak, proszę bardzo.
No, motorek czyściutki, zadbany widać.
Czyściutki, zadbany jest panu, powiem naprawdę.
No ale mimo wszystko i tak trzeba by wjechać na kanał, zobaczyć jakichś wycieków, czy coś się tam nie dzieje.
Nie, no jasne, że tak, jasne.
No jeszcze zobaczymy. No i co ty na to?
Ponoć skrzynie biegów były wadliwe w tym modelu.
Wie pan co, tu jest nowa skrzynia biegów. On miał wymienianą skrzynię i jeszcze jest na gwarancji w tej chwili.
Aha, nieźle. Nie był czasami nigdzie bity?
Nie, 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 absolutnie nie. Wiecie panowie co? Może ja go wyprowadzę na zewnątrz. Wygodniej będzie zobaczyć, prawda?
No i co? W porządku wygląda, nie?
Nie no, może być. Całkiem.
No nie jest najgorzej. Wie pan co? Jeszcze by mnie interesowały oponki.
Znaczy, wie pan, opony są wielosezonowe, ale no jakie te nasze zimy są? Raz jest, raz jej nie ma.
Chociaż właściwie później nie ma kłopotu, że trzeba je przekładać, prawda?
No, no jasne, że tak.
No to co? Może byśmy się przejechali, zobaczyć, jak to cacko chodzi.
Dobra, to sekundę, tylko garaż zamknę, tak?
Fajnie, to możemy jechać, ale panowie, jadę tylko z jednym z was, no bo rozumiecie, z dwójką się boję.
Nie no dobrze, kolega poprowadzi, on dobrze jeździ.
Tak? Nie wiem, może pan kawę chce, małżonka zrobi panu kawę.
Nie, nie trzeba, ja tu postoję, poczekam.
No to co, jedziemy.
Mogę kluczyki?
Proszę.
Coś podszepnęło panu Witoldowi, żeby na jazdę próbną nie jechać z dwoma nieznajomymi mężczyznami. Jazda z jednym wydawała mu się bardziej bezpieczna, jednak do samochodu wsiadał pełen obaw. Proszę państwa, trudno przewidzieć, być prorokiem, że w takiej sytuacji zostaniemy napadnięci. Dalsze wypadki potoczyły się jednak niezgodnie z planem bandytów. Wcale nie tak łatwo było im osiągnąć wymarzony cel.
No, całkiem przyjemnie prowadzi się to autko. Miałem wiele samochodów, BMW kiedyś, Opla, a na końcu nawet Malucha.
O, wie pan co, to ja tak często nie zmieniam samochodów. Dlaczego pan się zatrzymał?
Na chwilę musimy stanąć. Wie pan co, no mam taką potrzebę, tylko pójdę się załatwić.
Załatwić akurat teraz?
Nic na to nie poradzę, akurat teraz mnie przycisnęło. Proszę chwilę poczekać. No co? Słuchajcie, bujam się z tym gościem. Gdzie jesteście? No to dawajcie w to umówione miejsce. Zaraz tam podjeżdżam. No na razie. No widzi pan, już jestem. Co się pan tak denerwuje? Autko jest całkiem w porządku.
Nie no, ja się wcale nie denerwuję.
Bo i po co? Całkiem fajne autko.
Nieznajomy mężczyzna i pan Witold pojechali w kierunku domu pana Witolda. Mężczyźnie tak bardzo spodobała się jazda, że postanowił ją kontynuować. W związku z tym zapytał właściciela samochodu, czy mogą odbyć jeszcze jedną jazdę. Pan Witold przystał na to. Wspólnie pojechali w kierunku Kielna.
Czemu się zatrzymaliśmy?
Co, nie wolno?
No wolno.
No, to pojedziemy dalej.
No i co tym razem?
No, podoba mi się. Biorę to auto.
No okej, jeśli się dogadamy.
Już się dogadaliśmy. A teraz wysiadaj.
Co ty, facet, robisz?
Chłopie, uspokój się. Co ty, chcesz, żebyśmy się zabili?
Halo! Halo, proszę pana! Halo, proszę o pomoc! Halo! A! Ratunku! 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 A! Ratunku! Ratunku, ludzie! Ludzie, pomocy! Ludzie! Ratunku!
Do tego zuchwałego napadu doszło 5 stycznia 2000 roku na drodze w miejscowości Dębowo. Kim są, proszę Państwa, mężczyźni przedstawieni przez nas na portretach pamięciowych? Kto obecnie jeździ samochodem marki Fiat Siena o numerach rejestracyjnych GMM 0337? W bagażniku tego samochodu była bardzo charakterystyczna parasolka z napisami Volvo. Może komuś oferowano ją do sprzedaży. Dla osób, których informacje przyczynią się do wykrycia sprawców, przewidziana jest wysoka nagroda. Pan Witold zachował się niezwykle dzielnie. Nie tylko podjął walkę ze sprawcami, ale także wyrzucił pistolet i kluczyki od samochodu do rowu w śnieg. W jaki sposób sprawcy uruchomili samochód i odjechali, do dziś nie wiadomo. Informacje proszę przekazujcie do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie pod numer telefonu kierunkowy 058 672 54 74.
Za chwilę opowiemy o sprawach najbardziej okrutnych i najbardziej drastycznych. Dotyczą one bowiem morderstw dokonywanych na noworodkach. Szanowni Państwo, aż trudno mi o tym mówić. Moim zdaniem na jednej szali można położyć wrodną matkę, która świadomie porzuca swoje dziecko, skazując je na śmierć. Jak też osoby, które z zimną krwią zabijają noworodka jakimś nieznanym narzędziem. To ohydne i niegodne ludzkiej istoty.
Ja nie mogę na to patrzeć.
Zabiłaś kurwa dzieciaka, teraz nie możesz na to patrzeć?
Wcale nie zabiłam.
Wynocha mi stąd, sam to załatwię.
Komenda Powiatowa Policji w Wejherowie, sierżant Stefański, słucham? O Boże, zwłoki noworodka? Gdzie pan je znalazł? Proszę dokładnie opisać to miejsce.
26 stycznia 2001 roku oficer dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie otrzymał zgłoszenie, że w Luzinie, 8 km od Wejherowa, znaleziono ciało noworodka. Na miejsce pojechała ekipa dochodzeniowo-śledcza. Zwłoki dziecka leżały w odległości 10 metrów od peronu pierwszego i 170 metrów od samej stacji. W toku czynności lekarz określił, że zgon nastąpił na 2 tygodnie przed znalezieniem. Przypuszczalną przyczyną zgonu było uduszenie. Jesteśmy w miejscowości Luzino. W tym miejscu, pod tym drzewem, znaleziono ciało rozkładającego się noworodka. Proszę Państwa, w tym dniu padał deszcz, natomiast rzeczy, w które zawinięte było dziecko, były zupełnie suche. W związku z tym policja zakłada, że noworodek musiał gdzieś indziej wcześniej leżeć, a potem ktoś podstępnie podrzucił go tutaj, gdzie go znaleziono, o czym natychmiast powiadomiono policję.
Był to chłopczyk w wieku około 2 tygodni. Miał 50 centymetrów wzrostu, twarz okrągła, nos malutki, wklęsły. Ze względu na daleko posunięty proces gnilny nie można było ustalić koloru włosów. Na szyi dziecka zadzierzgnięty był zielono-granatowy krawat w poprzeczne pasy. Noworodek ubrany był w białe śpioszki z kolorowymi pajacykami, w biały bawełniany kaftanik, butki w kolorze seledynowym, a na głowie biała czapka. Zwłoki zawinięte były w koszulę męską w drobno różowo-stalowe paski z kieszonką na lewej piersi oraz w czerwoną dżinsową koszulę w czarne kwadraty. Zamordowanego noworodka porzucono 26 stycznia 2001 roku w miejscowości Luzino. Kto mógł dokonać tak ohydnego mordu? Jeżeli wiecie Państwo coś na temat kobiet, które przed styczniem 2001 roku były w ciąży na terenie gminy Wejherowa, obecnie nie mają dziecka, dzwońcie na policję. Może ktoś z Was rozpoznał rzeczy, które pokazaliśmy na zdjęciach. Informacje kierujcie do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie pod numer telefonu kierunkowy 058 672 54 74.
29 stycznia 2001 roku dyspozytor pogotowia powiadomił komisariat policji, że w Rumi przy ulicy Gdańskiej na wysokości bloku o numerze 33 w kuble na śmieci znaleziono ciało nowonarodzonego dziecka. Na miejscu ustalono, że noworodek jest płci żeńskiej z nieodciętą pępowiną i łożyskiem. Skóra noworodka była pokryta zaschniętą krwią. Zwłoki były owinięte w ręcznik kąpielowy koloru czerwonego z motywem drzew palmowych w kolorze szarym. Wnioskować trzeba, że poród odbył się w warunkach domowych. W chwili wyrzucenia dziecko żyło, a zmarło na skutek wyziębienia organizmu.
Ty widziałaś? Ona nie ma brzucha.
No co, była w ciąży?
No to ty nie wiedziałaś?
Nie.
No, tylko ciekawe, gdzie jest to dziecko.
Czemu ciekawe?
No bo jakoś jej z tym maleństwem nie widuję.
O, może dziecko jest chore.
A, chore.
O, daj spokój, jesteś przewrażliwiona.
Słuchaj, moja znajoma spod siedemnastki mówiła, że u niej jest cicho jak w grobowcu.
Jak w grobowcu?
No naprawdę.
Proszę Państwa, nie znamy okoliczności tej zbrodni. W związku z tym zwracamy się do świadków z apelem. Jeśli wiecie, kim jest wrodna matka, przekazujcie informację do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie pod numer telefonu kierunkowy 058 672 54 74 do 77. To już wszystko na dzisiaj. Proszę Państwa, współpracujmy z policją. Nie odwracajmy się plecami, kiedy drugiemu człowiekowi dzieje się nieszczęście. Pamiętajmy, że i my również możemy stać się ofiarami przestępstw. Jeżeli będziecie Państwo chcieli jeszcze raz obejrzeć sprawy kryminalne, które pokazaliśmy w tym odcinku, włączcie telewizor w późny wtorkowy wieczór. Dziękuję bardzo. Przypomnę jeszcze na koniec, że osoby występujące w naszym programie w części inscenizowanej to aktorzy statyści, nie wiążmy ich z prawdziwymi uczestnikami tych zdarzeń. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny program. Do zobaczenia.